Zastanów się przez chwilę nad konceptem nieba i życia wiecznego. I pomyśl, czy rzeczywiście chciałbyś tam trafić. Zobacz, niebo jest przeznaczone dla ludzi, którzy całe życie upokarzają się na kolanach przed władcą. Czy naprawdę chciałbyś, chciałabyś spędzić życie w otoczeniu ludzi, którzy całe życie błagali o litość? Zastanów się, czy chciałbyś być w, przez wieczność w towarzystwie ludzi, którzy upokarzali się na kolanach i przepraszali za to, że żyją jak ludzie. Co to jest w ogóle za rodzaj narcyzmu uważać, że jest się na tyle istotnym, że Bóg ma ci dać życie po śmierci? I po drugie, chodź, Guciu, chodź. Zobacz, chodź, chodź. Chodź, Guciu, chodź. Zwierzaki nie mają duszy. Chodź. W związku z tym zwierzaki nie trafią do nieba. Te wszystkie ulubione psy i kotki i papuszki i tak dalej, one nie pójdą do nieba. Będziemy tam spędzać wieczność bez naszych zwierząt. W otoczeniu ludzi, których nigdy nie lubiliśmy. Co to w ogóle jest za koncept?